Dzień dobry. Tutaj HubFil i zapraszam na kolejny odcinek z Lego Indiana Jones dwa Przygoda trwa. <clears throat> I to jest to. Gramy. No, następny już to jest drugi odcinek. Gramy oczywiście e, akt kryształowej czaszki, akt pierwszy kryształowej czaszki. No, to już odblokowaliśmy. Poszukiwacz, poszukiwacz zaginionej arki i budowniczy. <clears throat> Ale gramy... Yy, Okej. Kontynuuj opowieść. Tutaj w tym Indiana Jonesie właśnie jest tak, że nie idziemy sobie gdzieś tam i, i od razu zaczynamy misję, tylko tu musimy znaleźć misję. Znaleźć wejście do misji musimy. Rozwalamy. Ale idziemy szybko do misji, bo już się śpieszymy. Bo zaraz mecz. Tej um, Niemcy grają z Ganą. Okej, tam jest już widzę. To szybko przejdziemy. I wchodzimy. Filmik. Hmm. Okej, gramy. Tu są wszystkie postacie i tak dalej e, z tego. Z wosku chyba. Tak, z wosku, bo... No, wosku. Ale ruszają głowami. Idziemy jak zwykle zbierać kasiorkę, żeby mieć prawdziwego poszukiwacza. A później będziemy przechodzili, próbowali, chyba, nie wiem czy będzie mi się chciało, ale może chyba tak, będziemy próbowali to robić na sto procent. To Lego. No. Idziemy odłożyć części, budujemy. Kaśka. Kręcimy. I rozwaliło mu głowę. Tam jest jeszcze kwiatek. Nie możemy o niczym zapomnieć.
Piszcie komentarze, jak tam coś zapomnę o czymś albo coś. Okej, rozwalamy. Jesteśmy tutaj, bo to jest w ogóle jakiś dom, jakiś, jakieś takie miasto, tylko z tymi, właśnie z tymi goś, gościami, którzy są z wosku. Widzieliście w filmiku. Tutaj można tak robić. O, kaska. Płytki, o. Pociągniemy. I się rozwaliły płytki. O, tam już widzę korbę. Czy tam klucz? Nie wiem, jak to nazwać. Okej. To do czego to jest potrzebne? A, tu. Kręcimy. Znów ciągniemy. To będzie chyba krótka bardzo misja, więc może nawet uda nam się to zrobić dziesięć minut. Tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, to będą takie, takie krótsze misje, tylko tamta jakoś była taka długa trochę, ale wydaje mi się, że resztę to tam będą już normalne. Znaczy, no takie krótsze. Da się to robić? A, da się. Okej. Idziemy dalej. Układamy jakąś skrzynię. Ile kaski? Już mam czterdzieści procent. Zbieramy kaskę. Po drodze tu, tutaj jest niebieski. O, tutaj następny, nie, następny niebieski. Schodź stąd, Indiana Jonesie. Rozwalimy sobie to. I na dół. Co tutaj trzeba robić? Ułożyć. O, jesteśmy znów w następnym jakimś pokoju sypialni. I tutaj chyba... A nie, to się trzeba położyć tu i... Gdzie to? A, tu. No. I balkon otwarty, czy tam ogród. Jeszcze tutaj pozbieramy. Okej, da się to przesunąć. Coś... Tutaj nic nie ma, dobra. Idziemy. No, mamy... Fuck! Niebieski, okej. Więcej, już mamy sześćdziesiąt procent prawie. Czy tam siedemdziesiąt nawet.
Gdzie to jest potrzebne? Chyba źle to... A, tam! Fuck, dobrze. Jeszcze nie zniknęło na szczęście. Okej, wkładamy. Kosiarka. Wszystko rozwala na drodze. To jest dużo kaski. Pełno. O, tutaj coś można. A. Tutaj jeszcze niebieski. Fuck, skacz. Jest okej. Kwiatki rozwalamy. Tutaj co tu będzie? Łopata. Ale tutaj jeszcze do ułożenia. A, tutaj żeby na górę się wdrapać. Ale tam po co już mi? Już mi to jest niepotrzebne. Ale się rozwaliło. Wszystko za pierwszym razem. Bierzemy łopatę. I można wykopać T N T. Yy, Okej. Kaskę jeszcze. Fuck, mało nam brakuje. Musimy szybko to wziąć. Znaczy, musimy szybko to zebrać. Szybko tutaj, co tu się robi? O, to jest kłódka. Okej. Ale nie, nie koniec misji, nie koniec misji. Jest, nie koniec misji chyba. Nie! Nie, po co ja tam podchodziłem? Kurde, no trudno, nie będziemy mieli chyba, albo jest jeszcze trochę do misji. Fuck, no nie. No nie, no kurde, no byśmy mieli, jakbym jeszcze tam pozbierał. Dobra, no to dobijemy jeszcze do tych dziesięciu minut. Tą minutę pozbieramy rzeczy. Żeby mieć więcej kaski. Ja cię, no ale było tak blisko, już nie wiem ile było tam procent.
Ja, kurde, jaki błąd zrobiłem. Masakryczny. No to będzie następna misja, którą jutro zrobimy. Ale jeszcze nie idziemy. Oczywiście. O, można kupić. Kupujemy za pięć, za pięć tysiaków. Trójkołowiec. O, tam można dalej, ale to później, kiedy indziej. Tutaj na razie pozbieramy. Okej. To subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. No i cześć.